Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie jedno przykładowe zadanie. Jest to zadanie z matury z podstawowej z tego roku, z 2021. I teraz tak, zobaczmy w ogóle, o co chodzi w tym zadaniu. Co oni tu od nas chcą. I treść zadania jest następująca. Funkcja f jest określona wzorem f od x i tu mamy x kwadrat przez 2x minus 2 dla każdej liczby rzeczywistej x różne od jedynki. Wtedy dla argumentu x równego pierwiastek z 3 minus 1 wartość funkcji f jest równa. I teraz tak, no co musimy zrobić w tym zadaniu? W tym zadaniu oni chcą, żebyśmy za x podstawili sobie to, co nam podają, czyli pierwiastek z 3 minus 1, no i obliczyli wartość tej funkcji, czyli zobaczyli, co to nam wyjdzie po tym, jak już podstawimy zamiast x pierwiastek z 3 minus 1, wszystko tam sobie poredukujemy, pododajemy, podzielimy, o ile coś takiego będzie. No i zobaczymy po prostu, jaki wtedy nam wyjdzie wynik. Więc tak, najpierw sobie zapiszmy wzór tej funkcji. To mamy f od x równa się x kwadrat przez 2x minus 2. Ok, no i kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to właśnie za tego x podstawiamy pierwiastek z 3 minus 1. Czyli tak, f od x równa się, no i teraz tak, tutaj ten pierwiastek z 3 minus 1 musimy wstawić do nawiasu. Czemu musimy wstawić do nawiasu? Ponieważ całość ta musi iść do kwadratu, więc tu chcąc rozwiązywać właśnie tą część, gdzie mamy pierwiastek z 3 minus 1 do kwadratu, będziemy musieli, powiedzmy stety lub niestety, użyć wzoru skróconego mnożenia. Ale to za chwilkę. Teraz mamy dalej 2 i znowu w nawiasie pierwiastek z 3 minus 1. Tutaj również nawias, ponieważ no, są to dwa wyrazy. Zamiast x mamy właśnie dwa wyrazy, jest to mnożone przez 2, więc po prostu musimy jeden wyraz, jak i drugi wyraz pomnożyć przez to 2, więc zapis musi wyglądać tak. Muszą tu być nawiasy, czy to w tym wypadku, gdzie mamy właśnie podniesione do kwadratu, czy to w tym wypadku, kiedy mamy mnożone przez 2. Ze względu na to, że wartość x-owa są to dwa wyrazy, musimy je umieścić w nawiasie, ponieważ, tak jak mówiłam, tutaj oba podnosimy do kwadratu, a znowuż tutaj te oba będziemy musieli pomnożyć razy 2. Ok, no to teraz podnieśmy do kwadratu. No i to nie jest takie podnoszenie do kwadratu, jak niestety większość z Was zdarza się, że robi. Czyli tak, najpierw jedno podnosi do kwadratu, później drugie do kwadratu i koniec. I myśli, że to tak trzeba zrobić. A tu niestety, tu musimy użyć wzoru skróconego mnożenia, ponieważ Bezpośrednio pierwiastka z 3 od 1 sobie tak nie możemy odjąć. To byłyby wyniki w zaokrągleniu i tak dalej, a takiego czegoś tu nie możemy zrobić, więc my musimy tu użyć wzoru skróconego mnożenia. Ja zapiszę ten wzór skróconego mnożenia i on wygląda następująco. A minus b do kwadratu. To jest tak dla przypomnienia. Równa się a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Więc teraz zapisując zgodnie z tym wzorem, to jest nasze a. Więc w pierwszej kolejności robimy sobie a kwadrat. Więc podnosimy nasz pierwiastek z 3 do kwadratu. Dalej minus 2 razy znowu a, czyli pierwiastek z 3 razy b. Naszym b jest tutaj jedyneczka, więc razy 1. Nie piszemy sobie jako b minus 1, tylko samo 1, ponieważ ten minus jest już tutaj uwzględniony. Ten, co tutaj jest, on już tu jest uwzględniony. I dalej mamy plus b do kwadratu, czyli znowu patrzymy na jedyneczkę i podnosimy ją do kwadratu, czyli będzie 1 kwadrat przez... No i teraz tak, możemy sobie najpierw to przypisać, nie będziemy się na razie tym zajmować. Skończymy górę, to przejdziemy sobie po prostu do dołu. No i takie coś nam powstało. Zmażę teraz ten wzór, bo on nam na razie teraz nie będzie w ogóle potrzebny. I patrzmy, co to nam tam u góry powychodziło. No i mamy coś takiego. Pierwiastek z 3 do kwadratu. Ile to jest pierwiastek z 3 do kwadratu? No jest to pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 oczywiście. Można powiedzieć, że jest to 9, więc zapiszmy sobie jako pierwiastek z 9. Dalej mamy mnożenie. Mamy minus 2 razy pierwiastek z 3 razy 1. Po wymnożeniu tego wszystkiego przez siebie otrzymujemy minus 2 pierwiastki z 3. No bo oczywiście pierwiastka z jakąś tam cyfrą, liczbą bezpośrednio nie jesteśmy w stanie mnożyć, możemy sobie je jedynie obok siebie zapisać. No i mamy plus 1 przez, no i przepiszmy znowu dół. 2 w nawiasie pierwiastek z 3 minus 1 i minus 2 równa się. No i teraz jeszcze wróćmy tu do góry na chwileczkę. Ile to jest pierwiastek z 9? Ano, pierwiastek z 9 to jest oczywiście 3, ponieważ 3 razy 3 daje nam 9, więc pierwiastek z 9 jest to jak najbardziej 3. I możemy to dopisać. 3 minus 2 pierwiastki z 3 plus 1 przez, no oczywiście znowu to samo, czyli pierwiastek z 3 minus 1 minus 2 i równa się. No to jeszcze ostatnie zerknięcie na górę, bo tutaj już możemy coś zredukować. Mamy tak, trójeczkę, mamy minus 2 pierwiastki z 3 i mamy jedynkę. No to w tym momencie jedynie co możemy zrobić, to tą trójkę dodać do jedynki. Tu tego pierwiastka, czy dwóch pierwiastków z 3 nie możemy do niczego dodać, ani nic z tym zrobić, ponieważ no jest ten pierwiastek. Możemy dodawać tylko w momencie, kiedy mielibyśmy tutaj jakąś liczbę czy cyfrę, która też miałaby ten pierwiastek z tyłu. No a tutaj tego akurat nie mamy, więc zostawiamy te minus 2 pierwiastki z 3 i one po prostu będą sobie dalej tak nieruszane stały. A tylko dodamy do siebie 3 i 1, no to 3 plus 1, no to jest to 4, więc mamy 4 minus 2 pierwiastki z 3 przez, no i teraz już możemy się zająć dołem. No i co tu mamy na dole? Na dole mamy dwójka razy cały tutaj nawias. Jeżeli mnożymy takie coś, czyli liczba razy nawias i w nawiasie czy to mamy dwa wyrażenia, czy więcej, każdą tą rzecz z nawiasu musimy przez tą tutaj akurat w tym momencie dwójkę pomnożyć. Czyli będziemy mieć 2 razy pierwiastek z 3 minus 1 razy 2 lub 2 razy minus 1, jak to woli zapisać. Więc zapiszmy. Będziemy mieć 2 pierwiastki z 3, no bo tyle wychodzi z mnożenia, 2 razy pierwiastek z 3, no i mamy 2 razy minus 1, no to będzie minus 2 i dopisujemy jeszcze tą minus dwójkę. Ok, no to teraz przepiszmy górę, czyli mamy 4 minus 2 pierwiastki z 3 przez, no i teraz patrzymy na dole, co jesteśmy w stanie jedynie odjąć od siebie, no to jedynie tutaj to minus 2 i minus 2, pogłębić minusa, no bo tak samo mamy tu dwa pierwiastki z 3, no a ich z niczym nie jesteśmy w stanie odjąć, dodać do niczego, bo nie ma tam na dole nic innego, co by też miało pierwiastek z 3 obok siebie. Więc w takim razie pogłębiamy tylko te minusy. Mamy minus 2 i do tego jeszcze minus 2, czyli razem będziemy mieć minus 4. Ale najpierw sobie zapiszemy dwa pierwiastki z 3, a później właśnie to minus 4. No i teraz tak, ktoś by sobie na to popatrzył i stwierdził, u góry i na dole jest praktycznie to samo.
Ale tak jak mówię, praktycznie to samo, bo nie jest to to samo. Mamy inne znaki. Bo popatrzmy, jeżeli byśmy przestawili miejscami, powiedzmy tam u góry te wyrazy, to mamy minus 2 pierwiastki z 3 plus 4, bo czwóreczka na plusie dodatnia jest, a tu mamy 2 pierwiastki z 3, no i tu jest minus 4. Więc różnią się znakami. Nie możemy ich skrócić ze sobą, ani nic takiego, nie wyjdzie nam z tego jedynka. Co tu jedynie możemy zrobić? Patrząc właśnie na tą górę. Tu jest minusik, a tu jest plusik. Tu jest plusik, a tu jest minusik. Fajnie by było, jak były te same znaki przy tych cyfrach. Więc co możemy zrobić? Z tego tutaj u góry możemy wyciągnąć minus jedynkę. I w momencie, kiedy wyciągniemy tą minus jedynkę, znaki nam się pozmieniają. Już nie będzie minus 2 pierwiastki z 3, a będzie 2 pierwiastki z 3. Jak z czwórki na plusie wyciągniemy minus jedynkę, czyli podzielimy przez tą minus jedynkę, dostaniemy minus 4. Czyli ta minus jedynka, którą wyciągnęliśmy, pozmieniała nam wszystkie znaki. I mamy przez 2 pierwiastki z 3 minus 4. No i teraz jest to samo u góry i na dole. I możemy to skrócić ze sobą. Bo powiedzmy, z tego jakbyśmy <laughs> chcieli wyciągnąć jedynkę, już tak zrobię, żeby było jak najlepiej widoczne dla Was, to teraz tak, to i to możemy skrócić. I teraz w tym momencie u góry w liczniku zostaje nam minus jedynka, a na dole w mianowniku jedynka. I kiedy mamy minus 1 przez 1, no to wiadomo, wynik ujemny, no bo minus z plusem wtedy wygrywa przy dzieleniu. No i ogólnym wynikiem będzie więc minus 1. I w ten sposób należało rozwiązać właśnie to zadanie. I tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.